Drodzy pacjenci ze stożkiem rogówki, w ten piękny, słoneczny dzień chciałem Wam dzisiaj kilka słów opowiedzieć o promieniowaniu U V i czy jest ono szkodliwe dla naszego zdrowia, szczególnie dla zdrowia oczu, a może ma jakieś pozytywne cechy. No i jak to zawsze w naturze bywa, wszystko ma swój umiar. Czasem uczą nas, że unikaj promieniowania U V, bo jest ono całkowicie szkodliwe. Oczywiście w nadmiarze szkodzi i skórze, i oczom, ale promieniowanie U V, szczególnie U V A, wpływa pozytywnie na naszą rogówkę. Doprowadza do tworzenia tak zwanych nowych wiązań krzyżowych pomiędzy włóknami kolagenu w rogówce. Co to w praktyce oznacza? Oznacza to, że promieniowanie U V, szczególnie U V A, wzmacnia naszą rogówkę. A w stożku rogówki mamy do czynienia z tym, że rogówka jest za słaba i uwypukla ona się stopniowo, tworząc coraz większą krzywiznę, ścieńcza się dodatkowo i powoduje narastanie wady krótkowzrocznej i nieregularnego astygmatyzmu. Dlatego rogówka u ludzi ze stożkiem rogówki słabsza jest w wieku kilkunastu czy dwudziestu paru lat, natomiast wzmacnia się z biegiem życia. I tak rogówka czterdziestolatka jest o wiele mocniejsza, twardsza, naturalnie utwardzona przez promieniowanie U V niż rogówka dwudziestolatka. Zatem największe ryzyko progresji stożka rogówki, czyli powiększania się wady w stożku rogówki, uwypuklania się i ścieńczania rogówki istnieje u ludzi młodych i stąd często u nich wskazaniem do zabiegu jest właśnie utwardzenie rogówki poprzez zastosowanie zabiegu cross-linking. W połączeniu oczywiście najczęściej z jakąś regularyzacją laserową rogówki. Zresztą sam zabieg cross-linking właśnie polega na nasączeniu najpierw rogówki ryboflawiną, czyli witaminą B dwa, a następnie jej utwardzeniu za pomocą specjalnie do tego przygotowanej lampy z promieniowaniem ultrafioletowym. Oczywiście ta dawka promieniowania jest kontrolowana i, e, efektywna energia dostarczona do rogówki jest dokładnie obliczona. Jest to potwierdzone badaniami klinicznymi, jaka dawka jest skuteczna, by należycie utwardzić rogówkę i zatrzymać stożek rogówki. Sam crosslinking, pamiętajcie, utwardza rogówkę, zatrzymuje ją w danym stanie, w którym została zdiagnozowana, a zatem widzenia nie poprawia, ma tylko zatrzymać chorobę. Stąd w dzisiejszych czasach złotym standardem staje się jednoczasowa regularyzacja rogówki i jej utwardzenie właśnie poprzez zabieg crosslinking. Zapraszamy.